Hej kochani, dzisiaj nagrywam historyjkę i teraz jest z głosem, więc no, teraz będę nagrywała wam z głosem, więc zaczynajmy. Poprzednia historyjka była w domu u koleżanki, więc teraz mamy w domu u mnie. W sensie, no, w mojej rodzince. Okej, więc wchodzimy. Był trochę lekki remont, od kiedy wam ostatnio pokazywałam, bo musiałam coś tam przerobić. No i ogólnie, dobra, oglądajcie. Mamo, mamo. Tak, córeczko, nie budź siostry. Mamo, no bo ogólnie jej... Ja bym w ogóle, bo ja teraz już kończę niedługo 8. klasę. No tak. No i ja idę do liceum. No tak. No i są 3 klasy liceum. Ale to w Polsce. U nas w Stanach mamy 2 klasy. Aha, okej. No dobra. A okej, pa. Cześć siostra. Siostra, cześć. Łef, łef, a świnka. No, twoja świnka. Wiesz, że przyjdzie do ciebie koleżanka na ciebie. Jej, jej. Patrz, teraz chodź. Załóż smoczek. I patrz, możemy się w coś pobawić. Albo ten smoczek sobie załóż. O, dobra. Jej, smoczek, smoczek. No smoczek. No dobra, okej, to chcesz coś jeść? Nie. A, no dobra, to już tam się dalej bawić z rodziców. O, cześć malutka. Dobra, sobie psom jedzenie. Dobra. I może, nie wiem, zrobię sobie jakieś chipsy. Dobra, idę do pokoju. Dobra. Usiądę sobie tutaj i muszę w ogóle coś zjeść. No. Dobra, i chodźcie pieski, idziemy już spać. I świnka. Ja muszę trzeba czekać. Postawię tę miskę na razie. Zlewu nie chcę mi się jej. Dobra. Piżama, piżama, gdzie jest? Aha. Dlaczego ja dzień wchodziłam w piżamie? Dobra, nieważne. Okej, dobra, idę spać. Chodź, już idziemy spać. Okej. Dobra, przebierz się już w piżamę. To jest moja piżama. A ja mam to wiedzieć. Dobra, kładźmy się spać. Nasze telefony to i wyjmij.
Ranek. Dobra, wstanę, zgaszę lampki szybko. Ja dzisiaj ubieramy. Ja dziś mam urodziny, urodziny. Dobra, pewnie i tak rodzice mi nic nie kupili. No ale dobra, to biorę moją torbę. Ja idę do szkoły. O Boże, o Boże, dobra, już, już, czekaj, czekaj, zawiezie tatę. Nie, pójdę sama. Czekaj, tata cię zawiezie. Mamo, pójdę sama. Nie jestem małym dzieckiem. Okej, dziecko. Pa. Ile ona ma lat? O kurczę, ona ma dzisiaj urodziny. Ona już zaczyna, ile ona lat zaczyna? Ona w wieku 19 lat pisze maturę, czyli ile ona ma lat? Teraz zaczyna pierwszą liceum. Ile ona ma lat? No chyba 17. Ja nie mogę. No dobra, córeczko, wstawaj, jej! Chodź, przebierzemy cię. I pojedziemy do twojej koleżanki. Dobra, nie, nie chcę w to. W tym chcesz jechać. To dobra, no to jedziemy. Mi plecie. Ty jeszcze nie wyszłaś? No, w sumie jakoś mi się nie chce. Mój plecak. Okej. Mój plecak, czekaj. Dobra, zapakuję ci zabawki. Dobra. I chodź, idziemy. Dobra. Jedziemy. Dobra, chodźcie. Przepraszam. Kurtka. Ja muszę, dobra, to ja już. Jej. Dobra. Chodź, idziemy. Idziemy do domu. Puk, puk. O. Przyjechaliśmy. To cześć. Dobra, chodź na ploteczki. Dobra. No i w ogóle, no, ja ci mówiłam, no, że on i w ogóle. A, to też, to dobra, czekaj. I Lila, idź tam. Dobrze. No i w ogóle ci mówiłam, no i w ogóle on z nią był. No i no ja nie wiem, co w sumie o tym myśleć. Ja też nie wiem. Dobra. Cześć, cześć. Chodź mi. A, moje zaprawki.
No i przestań plikować o durny chłopak. Okej. No nie wiem, bawimy się, dawaj, diamenciki ci bawić. Boże, jak one. Dobra. Ale fajny oksa, wiem, wiem, kochana. No i co? Dzisiaj 17 zaczynamy. No. Przepraszam, że tak wiecie. No spokojnie, przepraszam, że w kurtkach. Dobra, to chodźmy pozdrowimy, pograjmy sobie. Masz pada. Czekaj, dobra, i gramy, dawaj. Dawaj, puszczaj. Dobra, okej, chodźmy posadzić roślinki. Dobra, to. I zakopuj. Dobra, i teraz czy jeszcze masz tą konewkę? Nie. Nie kupiłam, dobra, to czekaj. Kupię ci. Tutaj. Zamówimy jeszcze dzisiaj przyjdzie, serio? Tak, tak. O, i widzisz, już mamy, dobra. I teraz podlewamy. No już piękny kwiatek. No i kolejny piękny kwiatek. Jeszcze tam z tym spryskuj, żeby był jeszcze ładniejszy. No, dziękuję. No proszę, teraz zamknę ten balkon, bo trochę zimno. Dobra. 2 godziny później dziewczyny, zbieramy się. Ale mamo, jeszcze chwilę, ale dziewczyny, robi się już ciemno. No ale mamo, jeszcze chwilę. Nie, dziewczyny, bez gadania. No, dziewczynki, jutro do szkoły. No dobra. Dobra, to czekajcie. Dobra, muszę już iść, no to pa. Ja muszę się już położyć spać. No, to pa, pa. No, już muszę położyć też spać. No, pan, fajnie było, pa. Chodź, idziemy. Dobra, dziękujemy, dziękujemy za wizytę i w ogóle dziękujemy. No, pa. Dobra, chodź, idziemy jeszcze, my już się kładziemy. Dobra, i chodźcie, jedziemy do domu, dziewczyny, bo już trzeba się ubrać. I do spania. Dobra. Koledzy tam u nich zjedliście, zamówiliście sobie pizzę. Chodźcie. Mamo, ciuchy na dole. Dobra, to my jedziemy. Dobra, czekaj, weź te. Dobra, przebierz. Mała w piżamie. I jeszcze mnie. No tak. I jeszcze ty. Dobra, dawajcie. Ja już nie chcę rozpakowywać. Ja już jestem śpiąca. No dobrze, no to jutro się rozpakujesz. Idź spać. Ej, ty też idź spać. Dobra, dobra, już idę spać.
No tato, no. Dobra, dobranoc. Dobranoc. Dobra. Chodź, mała. Dobrze, to jutro cię rozpakujemy. No dobra, już trudno. Jedna rzecz to nie jest takie. No to co to utknęło, nie utknęło. Widzisz, nie utknęło. Ale jak wyjmiemy cylawkę? O, widzisz, wyszło. Dobra, i schowaj ten plecak do tego. Dobra, dobranoc. Dobranoc. Dobra, chodźmy też już spać. Ubierz się w piżamę. Dobra, sobie na jutro przygotuję. Dobra. Dobra, no to koniec historyjki, to pa pa!